Dzień dobry. To są sztabki złota i z tego się robią rzeczy. Złoto to jest coś takiego, co się świeci i co chcą ukraść złodzieje.
Pieniądze.
Pieniążki, diamenty i skarby.
Diamenty to nie są pieniądze.
Złoto to jest takie coś, czym się kiedyś wszystko kupowało.
Halo?
Takie pieniążki. Skarby!
A gdzie możemy znaleźć złoto?
W kopalni.
No. Z mennicy. Ale wykopują z kopalni.
W górach.
Na plaży. Nad morzem.
W kopalni byście szukali złota?
No.
No ja nie.
Tam jest dużo złota. W ziemi. W kopalni.
Tylko w plaży tam daleko.
Na wyspie.
W banku. W banku.
Na wyspie. Od piratów.